All three religions can be traced back in history, and all three religions are using the same conceptual ideas and belief systems and the words and the terms.
Wszystkie trzy religie mogą być prześledzone w historii i wszystkie trzy religie używają tych samych idei i systemów wierzeń, słów i terminów. Wszystkie one mówią ci coś symbolicznego.
They're all telling you something symbolic.
A my, ludzie, lubimy myśleć o tym jako o prawdziwej historii, ale nie ma prawdziwej historii w islamie, chrześcijaństwie czy judaizmie.
But we humans like to think of it as actual history. But there is no real history in Islam and Christianity or Judaism. It's all based on metaphorical stories, metaphors, and symbolic metaphors going back into history.
Wszystko opiera się na metaforycznych historiach, metaforach i symbolicznych metaforach sięgających historii. Ktoś zaprojektował nasze religie, ktoś zaprojektował naszą edukację.
Somebody has designed our religions. They've designed our education.
Ktoś zdecydował, w co my, ludzie, będziemy wierzyć, czego będziemy uczyć i co będziemy robić.
Somebody has decided what it is we humans are going to believe, what we're going to teach, and what we're going to do.
I ktoś kontroluje nas spoza Ziemi, spoza planety.
And somebody is controlling us from outside the earth, from off planet. And I believe that there are spirits, that there are actual spirits.
Wierzę, że istnieją duchy, że istnieją rzeczywiste duchy.
We call them poltergeists, demons, devils, angels, sons of God, spirits, angels.
Nazywamy je poltergeistami, demonami, diabłami, aniołami, synami Boga, duchami, aniołami.
I don't know what they are, but there's no doubt in my mind that they do exist.
Nie wiem, czym one są, ale nie ma wątpliwości w moim umyśle, że istnieją. Są z nami teraz na tej planecie Ziemia inne formy życia, które nie są z tego świata.
There is with us right now on this earth other life forms that are not of this world.
Są to duchy, demony, diabły, anioły, wszelkiego rodzaju duchowe stworzenia.
They are spirits, demons, devils, angels, all kinds of spiritual creatures.
A ci, kimkolwiek są, bo są tutaj, bo zbyt wiele razy mieliśmy to udowodnione, że są tutaj, wszystkie starożytne religie świata zdają sobie sprawę, że były demony i diabły, dobre anioły, złe anioły.
And these, whoever they are, because they're here, because too many times we were having that proven that they are here. And all the ancient religions of the world realized that there were demons and devils and good angels, bad angels, and angel is simply ange, which is a messenger, and El was God.
Anioł jako po prostu Ang, czyli posłaniec, a El był Bogiem, więc Ang-El, czyli Angel, jest posłańcem Boga.
And so angel is a messenger of God. Well, what are you talking about? I'm not sure what we're talking about.
No właśnie, o czym ty mówisz? Nie jestem pewien, o czym rozmawiamy.
I'm sure that there's something out there that is communicating with us and is guiding our lives.
Jestem pewien, że jest coś, co komunikuje się z nami i kieruje naszym życiem i naszym przeznaczeniem.
It's our destiny. They're guiding us and what we believe and what we do politically
Kierują nami i tym, w co wierzymy, i tym, w co robimy politycznie, i tym, jak przeżywamy nasze życie jako ludzie.
and how we're living our lives as humans. Something out there is guiding us.
Coś tam nas prowadzi. A my tego nie widzimy, dlatego nie rejestruje się to w nas i dlatego nam nie przeszkadza.
We don't see it, so therefore it doesn't register with us, and therefore it doesn't bother us. We don't see that there are spirits who are guiding the destiny of the human family.
Nie widzimy, że są duchy, które kierują losami rodziny ludzkiej, że z nami zadzierają.
They mess with you. They're feeding you with ideas and belief systems and teaching you things where we Grow up as a baby, when we come into the world, we just accept the things which our parents are a part of.
Karmią cię ideami, systemami wierzeń i uczą cię rzeczy, w których dorastamy jako dziecko, kiedy przychodzimy na świat. Po prostu akceptujemy rzeczy, których częścią są nasi rodzice. Akceptujemy kulturę, akceptujemy ich systemy wierzeń.
We accept the culture. We accept their belief systems, and whatever they believe, that's what we believe.
I w cokolwiek oni wierzą, w to samo wierzymy, nigdy nie zdając sobie sprawy, że to, skąd twoi rodzice wzięli ten pomysł, pochodziło od duchów z czasów starożytnych, ze starożytnego świata.
Never realizing that where your parents got the idea was from spirits, from ancient times, the ancient world. There were other entities who were here, spirit creatures that were teaching the human race how to do things and what to believe.
Istniały inne byty, które były tutaj, istoty duchowe, które uczyły rasę ludzką, jak robić rzeczy i w co wierzyć.
And so I'm totally sure that's the bottom line on everything we're talking about,
Jestem całkowicie pewien, że jest to sedno wszystkiego, o czym mówimy.
is that our religions, our belief systems, our political, educational systems are all designed for us by the spirit world, off-planet spirit world has been messing with us for a long, long time.
Jest to, że nasze religie, nasze systemy wierzeń, nasze systemy polityczne i edukacyjne są zaprojektowane dla nas przez świat duchów. Świat duchów poza planetą zadziera z nami od bardzo dawna. Miliony lat temu istniały duchy tutaj na tej ziemi, a my ich nie widzimy, nie odnosimy się do nich.
Millions of years ago, there have been spirits here on this earth, and we don't see them, we don't relate to them, and they know it, and so they can use us, they watch us, and we're told in the Bible about the evil spirits and the demons and the devils and the angels.
I wiedzą o tym, więc mogą nas wykorzystać. Obserwują nas, a w Biblii mówi się o złych duchach, demonach, diabłach i aniołach. Myślę, że jest coś w tym pomyśle, że my, ludzie, jesteśmy wprowadzani w błąd, że jesteśmy ogrywani jak głupcy.
I think there is, in fact, something to that idea that we humans are being misled. We're being played for fools.
I nie kwestionujemy zbyt głęboko niczego, nie pytamy, skąd się biorą różne rzeczy.
And we don't question very deeply anything. We don't question where things come from.
Jest piramida, piramida wielkości Wielkiej Piramidy Egipskiej, stojąca na dnie oceanu na Atlantyku.
I mean, there's a pyramid the size of the Great Pyramid of Egypt, sitting on the ocean floor, on the bottom of the ocean floor in the Atlantic, 10 miles north of Bimini in the area called the Bahama Banks.
10 mil na północ od Bimini, w obszarze zwanym Bahama Banks. Ale nikt nie chce informować o piramidzie, która leży na dnie Oceanu Atlantyckiego.
But nobody seems to give a damn about the pyramid that's sitting out on the floor of the Atlantic Ocean.
Nikogo nie obchodzi, jak się tam znalazła.
Nobody seems to care about how it got there.
I praktycznie nikt nic o tym nie wie, bo to nie jest ważne.
And virtually nobody knows anything about it because it's not important. It's just a pyramid sitting out there in the ocean.
To tylko piramida stojąca w oceanie. Ale ja jestem osobą, która powiedziała: chwila, co tu się dzieje?
But I'm the kind of person that says, wait a minute, what's going on here?
Skąd pomysł na piramidy?
Where did we get this idea of pyramids?
Skąd się biorą piramidy? Jak to się stało, że jedna jest na dnie oceanu w Atlantyku?
Where did pyramids come from? And how come there's one on the ocean floor in the Atlantic?
Jak to się stało, że na płaskowyżu w Gizie są trzy piramidy?
How come there are three pyramids on the Giza Plateau?
Co się dzieje z tymi piramidami i z tymi wszystkimi starożytnymi świątyniami i kamieniami z Baalbek i wszystkimi tymi wielkimi kamiennymi budowlami i rzeczami, które zostały tam przedstawione?
What's going on with these pyramids and with all the ancient temples and the Baalbek stones and all these great stone buildings and things which have been presented to us? I mean, there are stones that have been cut incredibly smooth, beautiful, large stones that weigh Like 1,000 tons.
Chodzi mi o to, że są kamienie, które są cięte niewiarygodnie gładko. Piękne, duże kamienie, które ważą tysiące ton. 1000-tonowy kamień ścięty bezbłędnie.
1,000-ton stone cut flawlessly, so that the size of the stone is like a mirror.
Tak, że rozmiar kamienia jest jak lustro. Że powierzchnia kamienia jest jak lustro, ma lustrzane wykończenie.
It has a mirror finish, and it's crystal clean, and the cut is like a razor's edge on the edge, because something cut 1,000-ton stone perfectly, flawlessly, and laid it into place with other 1,000-ton stones and built great, great buildings and great edifices.
Jest krystalicznie czysty, a cięcie jest jak krawędź brzytwy na powierzchni, ponieważ coś pocięło 1000-tonowy kamień idealnie, bezbłędnie i ułożyło go na miejscu z innymi 1000-tonowymi kamieniami i zbudowało wielkie, wspaniałe budynki.
And I'm just saying, somebody better look at where we have come from, who we humans are, and are we being played by spirit entities that you could call extraterrestrials or UFOs and all that connection is there in the Bible, that they were called spirits and demons and devils.
I mówię tylko, że ktoś powinien lepiej przyjrzeć się temu, skąd pochodzimy, kim jesteśmy, my, ludzie, i czy jesteśmy nękani przez byty duchowe, które można nazwać istotami pozaziemskimi lub UFO. I cały ten związek jest tam w Biblii, że byli oni nazywani duchami, demonami i diabłami. Mówimy o tym samym.
We're talking about the same thing. A spirit world is leading all of us, and we're so damnable ignorant and self-centered and egotistical.
Świat duchów prowadzi nas wszystkich, a my jesteśmy tak cholernie ignoranccy, egocentryczni i egoistyczni, że gramy prosto w ręce świata duchów, który nas prowadzi, nawet naszych przywódców.
We are playing right into the hands of the spirit world that's leading us. Even our leaders are misleaders.
Właśnie. Nasi błędni przywódcy są prowadzeni przez duchy.
They're being led by spirits. We're talking about demonism, devil worship.
Mówimy o demonizmie, kulcie diabła.
My God, that's become very big now in the world today.
Mój Boże, który stał się bardzo duży w dzisiejszym świecie.
You hear a lot about devil worship and demonism and child sacrifice and altar boys and raping young, young, young boys.
Słyszy się wiele o czcicielach diabła, o demonizmie, o zakładaniu ofiar z dzieci i ministrantach i gwałceniu młodych chłopców. Wszystko to pochodzi z tych samych pierwotnych kościołów i religii średniowiecza, które robiły to samo co zawsze.
All of that goes back to the same original churches and religion of the Middle Ages, which were doing the same thing they've always done.
I wszystkie religie mają związek z wojną między światłem a ciemnością, z seksem, ze słońcem, kultem słońca, kultem księżyca, kultem planety Saturn.
And all religions have to do with the war between light and darkness, with sex, with the sun, sun worship, the worship of the moon, the worship of the planet Saturn.
To cała nauka i trzeba spędzić lata i lata na czytaniu i studiowaniu jej, żeby ją w końcu zrozumieć.
It's a whole study, and you need to spend years and years reading and studying it to understand it finally.
A ja staram się ci pomóc, żebyś nie musiał spędzać lat.
And I'm trying to help you so you don't have to spend years.
No, and I
Nie, ja to
I'm trying to,
appreciate it.
doceniam i radzę ludziom, skoro już o tym wspomniałeś, aby wpisali w wyszukiwarkę, jeśli chcesz, frazę Bimini Road.
I got to tell you, I really appreciate it. And I advise people, since you mentioned it, to enter into a search engine, if you like, the phrase Bimini, the Bimini Road.
I to będzie wspólne poszukiwanie.
yeah.
And that'll be a common search. I read about this as a kid because there were studies done on it in the 1960s.
Czytałem o tym jako dziecko, ponieważ były badania zrobione w latach 60., więc oni byli w moich bibliotekach, kiedy byłem dzieckiem.
So they were in my libraries when I was a kid, and I used to read books in the library, you know, when those were a thing.
I zwykłem czytać te książki w bibliotece, kiedy to było odkryciem.
<laughs> So, yeah, the Bimini Road would be a good place to start.
Tak, droga Bimini byłaby dobrym miejscem, by zacząć.
You can find out about what Jordan was just mentioning, and probably you never heard anywhere else about that pyramid.
Możesz dowiedzieć się o tym, o czym właśnie wspomniał Jordan, a prawdopodobnie nigdzie indziej nie słyszałeś o tej piramidzie.
Okay.